Dorosły człowiek każdego dnia powinien wypijać około dwóch litrów wody. Jeśli codziennie kupilibyśmy taką półtora litrową butelkę wody, wydalibyśmy na nie rocznie, uwaga, ponad tysiąc złotych, a dodatkowo zużyli dziewiętnaście kilogramów plastiku. To wszystko można zmienić jednym prostym ruchem, podstawiając szklankę pod nasz domowy kran. A skoro to takie proste, to sprawdzamy, czy wrocławianie już to zrobili.
Tak, nawet mój pięciomiesięczny synek pije tylko i wyłącznie kranówkę. Studiowałam akurat instalacje wodne i kanaliz- kanalizacyjne tutaj we Wrocławiu i wielokrotnie byłam w stacji uzdatniania wody. Odbywałam tam też praktyki, więc doskonale wiem, co się dzieje, wiem, na jakim poziomie to wszystko jest i wiem, że jest to bardzo bezpieczne.
Mój kolega mnie przekonał do tego, że tu jest woda dobra i oni tam już od kilku lat razem z rodziną piją tylko kranówkę, nie kupują, żeby nie wydawać pieniędzy na, na zwykłą wodę i w zasadzie nie ma różnicy, nie?
Duży krok w stronę ekologii jest to e, marnowanie mniejszej ilości plastiku. E, wiadomo, woda butelkowana jednak ten plastik posiada, plus wiadomo, on też koszta są niższe niż, niż woda butelkowana.
Bardziej wygoda. W sensie łatwiej mi jest odkręcić kran w domu niż e, iść do sklepu i kupić zgrzewkę wody.
Kranówka jest zdrowa, bezpieczna, pełna minerałów takich jak wapń, magnez, potas czy sód. Są to niezbędne dla naszego zdrowia, dla naszej kondycji składniki mineralne. Tak naprawdę kontrola jakości wody rozpoczyna się już na etapie ujmowania surowca, a następnie jest kontynuowana na wszystkich etapach produkcji. Woda badana jest także w sieci wodociągowej, czyli już po opuszczeniu zakładów uzdatniania. W ciągu roku nasze laboratorium bada ponad dziesięć tysięcy próbek wody i wykonuje blisko sto tysięcy analiz. Niezależnie od rygorystycznych kontroli wewnętrznych, jakość wody jest sprawdzana także przez Sanepid.
Segregujemy śmieci. Coraz częściej wybieramy rower zamiast samochodu, a coraz rzadziej używamy jednorazowych toreb. To całkiem sporo wysiłku, który podejmujemy, by dbać o planetę. Czymże jest więc przy tym picie kranówki?